Cześć, dzień dobry, z tej strony Blue Forest. Chciałam Wam pokazać kolejną torbę, uszytą oczywiście z tkanin z odzysku. Co to znaczy? To znaczy, że część tkanin dostałam od zaprzyjaźnionego zakładu tapicerskiego. Są to takie fragmenty tkanin, które już w zakładzie tapicerskim nie zostałyby użyte, ponieważ są za małe i nie da się z nich zrobić żadnego mebelka fajnego, ale na uszycie recyklingowej torby są idealne. I tak tutaj mamy torbę całkiem sporą. Tutaj ma 46 cm, tutaj ma 47. Uszyta jest chyba <laughs> z inspiracji przeziębieniowej, bo przez ostatnie dni sporo miodku <laughs> wypiłam z mlekiem. Dół jest taki właśnie miodowy. Miodowy, piękny kolor. Nie wiem, czy go dokładnie tutaj widać. Jaki jest śliczny, żółciutki. A góra kojarzy mi się z korą drzewa. Góra jest ze sztruksu, bardzo miękkiego, milutkiego. Nie, mnie się ten sztruks nie odkształca. Torba jest troszeczkę inna niż zawsze, bo ma jedno ucho. Ucho bardzo długie, bo ma prawie 90, ma 94 cm. I świetnie się nadaje do zarzucenia sobie na jedno ramię, tak wiecie, przez boczek. Ucho jest szerokie, miękkie, delikatne, nie będzie się wcinać w ramię, nie będzie ramię bolało. Do tego mamy tutaj małe uszka, żeby torbę chwycić właśnie w tym miejscu. No, gdybyście <laughs> zaszalały na zakupach, <laughs> na jakiejś promce i coś sporo tutaj się dało nieść w tej torbie. Torba w środku ma podszewkę. Podszewka jest jedyną tkaniną, jaką kupiłam do tej torby, ale też jest to tkanina odzyskana, ponieważ ja ją kupiłam w second handzie i kupiłam jej całkiem sporo. Oczywiście wyprałam, wyprasowałam i teraz używam jako podszeweczki. Torba jest bardzo pojemna, przyjemna, wielokrotnego użytku. Nic się z nią nie dzieje. W kolorach takich naturalnych, pięknych moim zdaniem. Sam raz na duże zakupy. Życzę miłego dnia. Zapraszam po więcej. Blue Forest.